w domu z mater w Krakowie rozpoczęła się 12 kapituła prowincjalna księży sercanów. Pierwszy dzień upłynął na modlitwie, ale także, także na, na podsumowaniu sześciu lat pracy prowincji polskiej prowincji księży sercanów. Jak można byłoby w kilku zdaniach patrząc na, na wydarzenia ostatnich minionych lat, wyzwania podsumować to 6 lat. 6 tak. lat na pewno dużych zmian w społeczeństwie polskim i w krajach, w których pracują, proszę sercami. 6 lat, które pokazują różnice pomiędzy prowincją roku 2008-2014. To Zmiany przede wszystkim związane z koniecznością przygotowania nowych struktur, narzędzi, żeby być bardziej obecnym w tym świecie, który tych ostatnich sześciu lat nam się tworzył, nieustannie. Struktury takie jak właśnie nowe ośrodki. Jesteśmy w miejscu, które jest najlepszym tego przykładem. Ośrodek Domu Smater, ośrodek, centrum konferencyjne, centrum gościnne, gdzie może koncentrować się działalność wielu duszpastr związanych z naszym zgromadzeniem. Drugie wielkie wyzwanie to myślę konieczność zaangażowania się w świat Mediów, to ten czas, kiedy powstaje chociażby portal profeto, kiedy aktywizuje się nasza strona internetowa, kiedy otwierają się możliwości kontaktu z, z ludźmi w tej w, przez w środek, w tej sferze, która była nie brana pod uwagę jeszcze zaledwie jeszcze parę lat temu. No i trzecie, tak, taki wymiar, który mi się od razu kojarzy, patrząc na te ostatnie 6 lat, to. Zasięg zaangażowania nas, polskich sercanów, z Polski strony stronę wschodu, mocnej naszej obecności w krajach takich jak Białoruś, Mołdawia, Ukraina i strony zachodu, tam gdzie byliśmy od dłuższego czasu już jako sercanie. Skąd przyszliśmy właściwie? W 28, 1928 roku przyszliśmy do Polski dopiero z tego kierunku z zachodu, teraz wracamy tam w formie współpracy, wsparcia dzieł które już są różnych, też pasterskich, formacyjnych, ale i zakładają nowych we współpracy z tymi końcami. Najlepszy przykład projekt B.